Siemanko, dobra, jedno nagram działeczkę. Bo trochę ciepło, to telefon mi się przegrzewa zaraz. Zaraz bateria, potem trochę wariuje. Tylko dzisiaj wiatr jest, to może nie będzie nic takiego. Trochę przewrócone, bo deszcz poszedł. Jak zwykle. I w tamtym roku deszcz poszedł, nagrywamy. Tutaj wyszło suche, na drugiej mokre. No i dobra, odpalam i będę belował. Jak to wygląda? Trójka bez gazu robi. Nie no, bajki trochę przeszło. Lepsze, bo i wczoraj przewrócone było przewracarko, to już trochę zmoczyło, ale lepiej. A było takie suchuteńkie. No cóż, nadaje też dobrze, bo deszczu nie ma już kawał czasu. Sucho się kurzy, to i dobrze, trochę popada. No dobra, zostawiam. No zaraz będziemy belować. Się poowija zaraz od razu z miejsca, się porobi. Tylko potem belę będzie trzeba przywieźć do chaty i wsio. No, olej się wymieniło. To już 30, prawie 7 się zrobiło na świeżym oleju. Szybko się zrobi, bo to wąskie, długie działki tutaj akurat są. A, pierwsza bela. Do końca zawsze było ile? 3, 4. Trochę... Zobacz ile będziesz. 28 czy ile było w tamtym roku. Teraz trochę będzie mniejsza pewnie. To jest ładna bela wyszła, równa. Druga.
Jeszcze pewno jeszcze dwa wałki będzie i gitara. Zaraz będzie owijał. No jednak 7 wałków wyszło. Ile jest? 3, 4, 5, 6, 7, 8. No i dziewiąta. Teraz wychodzi 3, bo grubsze wałki. No już owijarkę podczepia. Już będzie piąta. To już jest 14 bel, a jak tam 22 tak gdzieś puszczam, to prawie mniejsze. Tu prawie cały krążek zrobiony. Bo prawie na 25. Trochę to no dobijam, no fest. Żeby mniej było. Tylko zimą będzie gorzej postawić. No już bela na owijarce. Kładzie. Teraz pracę mamy ułatwioną przez te dwa, teraz trzeci rok. Bo tak to 30 pograbie, tamtym się belowało, potem przyleć owijarko, powijaj, a jeszcze potem na wieczór przyjedź tym przyczepami i jeszcze zbieraj. A tak o, się przyjedzie dużymi, się zgrabi, się zbeluje, się owinie, tylko potem na dwa się pożyczy przyczepy i od razu z czterema przyczepami się wszystko zabiera na raz i jest dużo łatwiej. No i szybciej. Ale bele dobite to patrzę pod kant. Na przyczepę się położy, to znowu podnieść ciąg, no. Kapcie będzie trzeba pompować. Kurna, pod kant, ja nie. Jakby te jak to mają, jeden pasowo ma. To jak samo jak na siatce.
No ładnie. Coś nóż za szybko tnie i nie zdąża, ta łapka nie zdąża złapać. Folia ucieka, musi wychodzić łapać, coś podregulował, może będzie dobrze. A było dobrze, nie wiem, czy to zimę. O, wiśniurek się skończył i zdążyła już owinąć. No i gitara, 25. bela. No i kawałek zostało. A w tamtym roku nie wiem, było 28 albo 32. Troszkę mniej, no bo chłodno było, ale z bajki nie jest źle. I tych beli tak jest od groma.